Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku. Tutaj są te szyby, które kleiliśmy je na y, kleju do szyb. To one zostaną odczyszczone, a to już jest historia. Tutaj wkle- nie wkleiliśmy, tylko zamontowaliśmy, zamontowaliśmy szyby boczne i one były montowane na takiej uszczelce. Popatrzcie. O, tu jest taka uszczelka. Dwie grubości kupiłem. Dobrze, że nie dałem tej jeszcze grubszej, bo byśmy nie dociągli tymi, e, tymi, tymi takimi bocznymi. Już wam pokażę. O, widzicie? Ona jest montowana na takich mocowaniach tutaj i te mocowania dopychają szybę e, z uszczelką do karoserii. I tutaj jest na jednej montowana, tutaj na takich dwóch, do tego potem tu jeszcze idzie taki pałąk i tutaj od góry. Z drugiej strony też jest zamontowana. Musimy jeszcze przywieźć jedną tutaj na dół, taką listewkę, bo gdzieś nam się po drodze zapomniało jej zabrać. Ale jak Wam się już podoba Supra z ciemną szybą? Chyba będzie fajnie to wyglądało, nie Boski?
Będzie coś z tego.
Będzie sportowy wóz.
Mm.
Popatrzcie się, jak czarno.
Wiesz, pod sklepy pewnie było.
A to nie jest na maksa przyciemnienie, tylko to jest tak prawie na maksa.
osiemdziesiąt procent, tak?
Tak. Tutaj teraz te listewki założymy. Tutaj emblematy te Supry. Tutaj mamy. Jeszcze gdzieś są, bo są w sumie cztery, tam jeszcze leżą. Eee, listewki teraz segregujemy, które są najładniejsze. Mam na boczek szybkę, żeby ktoś nie depnął. Tutaj są fajnie te listewki zachowane z tego dawcy. Tam są do przedniej szyby, tak? Nie, to są do, tak, do przedniej szyby. Przednich szyb jednak nie będziemy przyciemniać. Tą tylną szybę będziemy, znaczy już jest przyciemniona, o tutaj jest z lewej strony. Może z dalsza pokażę, jak to się prezentuje. Jeszcze jest brudno naszych palcy, ale już coś zaczyna być widać. Tu Wam pokażę, pokażę Wam, to jest ta na tylnią klapę przyciemniona. Tu jest uszczelka, którą doczyścimy. Tutaj są sznurki, bo będziemy, będziemy ją montować. Tak to wygląda. Co jeszcze udało mi się kupić?
Dywanik, tak. Tutaj kupiłem dywanik dzisiaj na całe wnętrze. Będę go wklejał sam, znaczy no wklejał, docinał, dopasowywał i, i, i wykładał całą podłogę tym dywanem. Myślę, że fajnie, bo on nie jest taki czarny. Najpierw chciałem czarny, ale powiem szczerze, że czarny dwa tygodnie zamówienia to jest taki ciemny szary, ale ten ciemny szary będzie fajnie wyglądał z tymi kanapami, bo też jest takie, taki odcień szarości tych kanap, więc myślę, że to będzie cieka- ciekawie wyglądać. I co jeszcze Boski się udało? To mamy, to mamy, aha, jeszcze zamówione zostało wygłuszenie. Tak, mówiłem, tak, że się wspominali, wygłuszenie, wygłuszenie zamontuję. Tu jeszcze jest element, bo tutaj pasowaliśmy do szyby, jak to będzie, czy to pasuje? No, tutaj naokoło takie będą, to są takie elementy, które będą maskowały te takie, o, tutaj listwa przychodzi, tutaj przychodzi listewka, tutaj przychodzi ten czarny z emblematem Supra. I, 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 i co? No te mi się udało zamontować, wyloty, też już fajnie to wygląda. O. A tutaj jutro będziemy walczyć z wygłuszeniem. Mam nadzieję, że przyjdzie to w miarę, w miarę nie tak bardzo późno, żebym zobaczył, jak to wszystko rozplanować. Oczywiście odkurzymy całe wnętrze i będziemy to po kolei wszystko montować. Także jutro cel jest tak. Klapę zazbrajamy w szybę, Zacznij, przygotować wnętrze do wygłuszenia i ten jeden element tutaj, co go brakuje, dokleić do szyby. Także tutaj obyło się bez żadnych teraz klei. Eee, wszystko czyściutkie, fajnie wygląda. I co? Jest jutro front robót. Jeszcze co bym chciał, ale jutro się myślę nie wyrobię już z tym. Ale chcę, chciałbym przewieźć, oczyszczę tutaj z pozostałości z tego kleju. Tutaj jest wszystko czyste, bo tutaj było lakierowane wszystko. I przymierzymy szybę, bo szyba była dorabiana na zamówienie, ponieważ e, oryginalna była pęknięta. Dawca też ma szybę, ale jest odprysk taki dosyć duży. Zobaczymy, czy ta spasuje. Jeżeli nie spasuje, to chyba trzeba będzie z dawcy na razie zamówić. No i sukcesywnie wnętrze składać. Tu je, tutaj jeszcze z tym szyberdachem, z podsufitką będziemy walczyć. No ale to już, to już jak wygłuszymy to, zrobimy podłogę. Tu już trzeba będzie w czyściutkich butach chodzić, tak boski, będziemy się przebierać przed robotą w skarpetkach.
No, w skarpetkach.
No i tyle.
Białych.
Działamy co wieczór po pracy. Boski tutaj swój czas poświęca, ja mu pomogę przy jego remoncie. <laughs> Ale nie w aucie, tylko w domu.
Już mu obiecałem, że sobie jutro będziemy wnosić. Panele wchodzą.
Jutro panele przyjeżdżają.
Jutro panele, to ja jutro mu pomogę panele znosić.
No to...
Trzeba się odwdzięczyć Boskiemu, bo Boski poświęca swój czas i działamy.
Co będę w domu robił?
Co?
<laughs> Co będę w domu robił?
No. <laughs> Jak w domu by ci znaleźć jakieś głupie roboty jeszcze, nie?
No. Drzewo pocięte, węgiel wrzucony, nie ma co robić.
Tak.
<laughs>
Tak jest. Nie, już zaczyna to powoli cieszyć. Jak jeszcze zazbroimy ten zewnętrzne e, plastiki, wyczyścimy te uszczelki wszystkie fajnie, to już przynajmniej będzie ubywało i będziemy krok po kroku to, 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 to wszystko uzbrajać. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.